Siema, z tej strony ja. Dzisiaj pochodzimy sobie w Minecrafcie na survival, na trybie z potworami. Ze względu na to, że dawno nie było odcinka, to teraz już coś będzie przynajmniej. Mam taki fajny, enchantowany miecz. O! I dlatego za jednym ciosem dostaję dużo expa. A to jest chyba najważniejsze. O, tu już nic nie ma. To jest węgiel. Ruda węgla. No bo tam mam już sporo materiałów od potworów, więc się wrócimy. Co by tu wywalić? A to wywalę, dobra. Może wam pokażę. Reszta mojego świata. Czekajcie, gdzie ja to byłem? Aha, tu. W którą teraz stronę? W tą, tak. No. No, to już są znane okolice. Tak dawno nie było odcinka, że nawet nie pamiętam, co wam pokazywałem, a co nie. Więc sobie popatrzycie. Tutaj jest mój kościół. No, jeśli go nie pokazywałem, to go w następnym odcinku pokażę, jak sobie przypomnę, czy go pokazywałem, czy nie. Teraz pójdziemy deptakiem do mojego domu.
Skręcamy w prawo, w lewo, na dół. O, tu mogą wyjść potworki, bo czasem wychodzą. No jednak jest okolica bezpieczna. I dlatego też ładujemy tutaj, nie, tu. Wszystkie materiały od potworków. Wszystko nam się może przydać. W każdej chwili. No dość, dość, wszystko jest git. Nie wiem, czy wam ten mój domek pokazywałem w ostatecznej odsłonie. Przelecimy się windą wodną na poziom numer 2. Tutaj są schody na poziom pierwszy. O tu. Macie źródełko nieskończone. Tam macie portal. Ale to w tym portalu nic nie budowałem w netherze. Tu macie mnóstwo takich ukrytych korytarzy. Prawda, ten łączy się z tym. Ten łączy się z poziomem wyżej. Tu macie balkonik do drugiej stronie góry. Tam widzicie farmę trzciny cukrowej pod tą ziemią. Kolejny balkonik, wyjście do drugie, a to jest to szkiełko na końcu tego długiego tunelu, w którym szliśmy. Przechodzimy windę. Aha, tu się broniłem przed potworkami kiedyś. No to idziemy na kondygnację już widokową. Może tym razem schodami. O. No, tu już jest dość wysoko. Więc nie polecam osobom z lękiem wysokości, ale można dotrzeć znacznie wyżej. To jest już szczyt góry. Tu mamy farmę. Są taki dyń arbuzów. Zasadziłem parę drzewek. A tu mamy deptaczek na taras widokowy. Stąd jest fajny widoczek na kościół i okolice.
Jeśli macie jakieś pomysły, co mógłbym tutaj zrobić w tej dolinie z wodospadem, to śmiało podpowiadajcie, może coś mi się uda zbudować. Już się powoli robi ciemno, więc bardzo niebezpiecznie. I tu przy okazji dokończę budowę tego deptaku i zejdziemy klatką schodową prowizorycznie. Póki co, nie wiem, co z tym zrobić. Pewnie tu za niedługo będzie to druga winda wodna, no bo nie ma tutaj jak tego zagospodarować, albo drabina po prostu. No i wychodzimy w tym długim korytarzu wyjściowym. Teraz przechodzimy do takiej jakby sali koncertowej bardziej. Prawda, w tym moim nowym teksturpaku wykorzystałem drewno tropikalne jako głośniki. To jest zaplecze. Tu się schodzi. To jest wejście dalej. I teraz tak. Tu są organy koncertowe, jak w Filharmonii zresztą. Tu się jest stół gry, tu się gra. Jeszcze pulpitu nie zrobię, ale to zrobię później. Bo staram się nie cheatować. Te piszczaki wszystkie to z wełny zrobiłem, a te drewniane z bloków węgla i z rud węgla.
Tu są jakby takie loże. Kolejne przejście, schody, tu na górny poziom. Tu już byliśmy, schodzimy tu za kulisy. Tu jest scena. No i to chyba tyle, co mam wam jak na razie tak w środku mojego domu do pokazania. No i już tutaj jesteśmy w saunie, w takim jacuzzi, więc pora się z wami pożegnać. Trzymajcie się, na razie, cześć. Jak wam się podobało, dajcie łapkę w górę, jak macie jakiś pomysł, co mógłbym tu jeszcze zrobić, to piszcie w komentarzach.